Obawiam się każdej brunatnej siły, która rośnie w polskim życiu publicznym. Pan premier Morawiecki jest człowiekiem chorym z nienawiści. Zresztą bardzo podobnie jak pan poseł Kaczyński. Proszę zwrócić uwagę. Jeździ od miejscowości do miejscowości jako premier polskiego rządu i nie ma nic do powiedzenia o realnych problemach Polaków.
Wielu oczywiście analizuje przyczyny porażki Platformy Obywatelskiej w roku 2015 i doskonale pan pamięta, że się mówiło o ciepłej wodzie w kranie, że się mówiło o tym, że Prawo i Sprawiedliwość lepiej wyczuło te takie dziury w społeczeństwie, że dzięki 500+ i tego typu socjalnym propozycjom zagospodarowało tę część społeczeństwa, o której państwo zapomnieli. Nie obawia się pan teraz powtórki z rozrywki tego, że Konfederacja tak bardzo rośnie w siłę, ponieważ gospodaruje bardzo ważny, szczególnie po trudnych czasach pandemii i wszystkiego tego, co się później wydarzyło także w kontekście wojny, elektorat przedsiębiorców, których w Polsce jest bardzo dużo i z państwa strony propozycji dla takowych jest po prostu za mało. I Konfederacja dzięki temu bardzo mocno zyskuje, bo wszystkie badania pokazują, że to wcale nie chodzi o kwestie związane z tak zwanym światopoglądem, tylko właśnie z wyjściem znowu do ludzi, którzy gdzieś zostali na marginesie albo zostali bardzo poszkodowani przez na przykład ład nieład nowy czy też starszy.
To kilka kwestii.
Bardzo proszę.
Pierwsza kwestia, czy obawiam się? Obawiam się każdej brunatnej siły, która rośnie w polskim życiu publicznym, a rzeczywiście ładny garnitur pana Mentzena i gładka gadka pana Bosaka nie zasłonią pana Brauna i Korwin-Mikkego, który wczoraj zasłynął kolejnym skandalicznym tweetem atakującym kobiety.
Czy on codziennie słynie? Za chwilę o tym będziemy rozmawiać, tak?
No, tylko że nie ma żadnej reakcji jego teoretycznie liderów politycznych.
Mhm.
Pan Mentzen mówi o tym, że zlikwiduje wszystko, że wyrzuci wszystkich, tylko na razie nie jest w stanie wyrzucić z własnej partii kogoś tak skompromitowanego jak pan Korwin-Mikke. Ale co do przedsiębiorców. Polscy przedsiębiorcy to są bardzo mądrzy ludzie. Oni sobie zdają sprawę z tego, co jest realne, a co jest nierealne. Jak przychodzi do nich pan Mentzen i mówi tak, nie będzie podatków, nie będzie ZUS-u, wszyscy będziecie szczęśliwi, wszyscy będziecie...
No to ZUS ma być dobrowolny, panie pośle.
No,
Według pomysłu Konfederacji.
ja pamiętam taką wypowiedź pana...
No ale zmienili, no państwo też zmieniali wielokrotnie.
No, panu Mentzenowi to często się te zmiany przydarzają. Jedno w poniedziałek, drugie w środę.
To już ostatecznie na razie wersja jest taka, że ZUS ma być dobrowolny.
Ale ja będę, jeśli pani pozwoli, odnosił się do tego, co mówił pan Mentzen. Nie będzie ZUS-u. No przecież wszyscy wiemy, że to jest kompletnie, kompletnie nierealne i nieprawdziwe. Ja myślę, że polscy przedsiębiorcy doskonale rozumieją, że pan Mentzen ma gładką, fajną retorykę, ale mało.
To skąd 15, 13, 15% poparcia dla Konfederacji?
Zobaczymy, zobaczymy. To na razie są...
Panie pośle, znaczy odnieśmy się też do tego, bo
Ale dobrze, oczywiście, że tak. Tylko to są na razie sondaże. Ja pamiętam różne partie pana Korwin-Mikkego, którego wspominaliśmy. On też miał raz 7 w sondażach, raz 8%. Jak przychodziło do wyborów, to dostawał 1,5%, 2%. Ja nie lekceważę Konfederacji. Tylko mówię, że na razie Konfederacja jeszcze nie weryfikowała się wyborczo no, na tym poziomie, o którym pani mówi.
Tylko pytanie, czy jeśli znów nie pochylicie się nad jakąś wykluczoną grupą społeczną, w cudzysłowie wykluczoną, zaniedbaną, poszkodowaną, to pytanie, czy później jak będziecie weryfikować, się okaże, że dowiozą ten wynik, to nie będzie za późno.
Ale to... Ale ja się... Ale bardzo, bardzo dziękuję, że pani, bo ja jednej rzeczy jeszcze zapomniałem powiedzieć przy odpowiedzi na tamto pytanie. Jeżeli chodzi o przedsiębiorców, przywrócenie poprzednich rozwiązań, jeżeli chodzi o składkę zdrowotną. No przecież to, co jest dzisiaj, to składka zdrowotna zabija polskich przedsiębiorców.
Szczególnie tych z jednoosobowymi działalnościami gospodarczymi.
Dokładnie tak. Uproszczenie, znaczące uproszczenie podatków, wprowadzenie centrum obsługi podatnika. To są wszystko rozwiązania, którymi my staramy się powiedzieć przedsiębiorcom, jesteście dla nas najważniejsi. To z waszej pracy budowany jest dorobek Polski, to z waszej pracy tak naprawdę Polska się rozwija. Więc ja nie mam obawy, że polscy przedsiębiorcy nie słyszą tego, co mówi Koalicja Obywatelska. Ja zdaję sobie sprawę, że pan Mentzen mówi językiem, który może być taki populistycznie bardzo popularny, ale wiem, że na końcu, jak ludzie podejmują już tą finalną decyzję na dzień, na dwa, może nawet na 10 minut przed głosowaniem, to oceniają realność. I myślę, że fajne zdjęcie pana...
Panie pośle, to jest wspaniałe, przepraszam, że wejdę słowo, że pan tak wysoko ocenia
Nie, ale to jest polskich przedsiębiorców bardzo, bardzo wysoko oceniam.
wyborców. Ale kiedy pan zajrzy w jedno, drugie, trzecie, 54. badanie, które zostały w ostatnich latach przeprowadzone, to doskonale pan zobaczy, że bardzo wielu wyborców w Polsce podejmuje decyzję na ostatniej prostej i podejmuje ją głównie emocjami, a nie weryfikacją programów czy realności i sprawdzalności tychże.
Ale to właśnie... Ale to właśnie... Ale to właśnie... Ale to pani redaktor, no bardzo się cieszę, że pani to powiedziała, bo właśnie to powiedziałem. Dzień przed wyborami, 10 minut przed wyborami i tą jedną z podstawowych emocji, która jest, to jest kwestia takiego popatrzenia na polityków i powiedzenia, czy on jest wiarygodny, czy on nie jest wiarygodny. Więc pan Mentzen z tym, co mówi, z tym, co robi, moim zdaniem dla polskich przedsiębiorców finalnie nie będzie.
Czyli uważa pan, że Konfederacja nie dowiezie tego sondażowego wyniku do...
Nie, uważam, że Konfederacja na dziś gromadzi taki elektorat buntu. On jest bardzo, w Polsce z wyborów na wybory ten elektorat się powtarza.
Mhm.
Raz ma odcień bardziej lewicowy, raz bardziej prawicowy, ale to jest elektorat na poziomie 10% i uważam, że taki właśnie będzie wynik Konfederacji.
No właśnie, i teraz pojawia się kolejne pytanie. Czy Konfederacja nie będzie tak zwanym języczkiem uwagi? Bo wielu mówi, że no, nawet jeśli Platforma zyska dobry wynik, to słabe wyniki pozostałych partnerów z opozycji spowodują, że będziemy mieli do czynienia z rządem tworzonym przez PiS i Konfederację.
Zrobimy wszystko, żeby wygrać tak te wybory, żeby nie trzeba było oglądać się na Konfederację.
Tylko na razie żadne badania na to nie wskazują.
Ale są jeszcze 3 miesiące kampanii wyborczej, a tendencja wzrostowa dla Platformy Obywatelskiej, dla koalicji jest bardzo, bardzo jasna. Zresztą myślę, że ten...
No nie wiem. Teraz zyskujecie, raz tracicie po 2-3 punkty procentowe i to tak się waha.
No nie, panie redaktor, jesteśmy na poziomie 31%, to jest średnia sondażowa, to jest bardzo dobry wynik, to jest o kilka procent więcej niż było przed marszem, bo myślę, że ten marsz 4 czerwca no, wyzwolił energię Polaków i robimy po prostu swoje.
Mhm.
Ja nie chcę się zastanawiać nad tym, co będzie za 3 miesiące, jak Konfederacja będzie miała 10 czy 11%. Ja wiem, że mam robotę do wykonania, a ta robota polega na tym, żeby tak wygrać wybory, żeby PiS odesłać do historii, a Konfederację odesłać do ław opozycji.
Dobrze, to Prawo i Sprawiedliwość będzie właściwie prowadziło dwie kampanie jednocześnie, w tym kampanię referendalną, która będzie finansowana z zupełnie innych środków niż ta wyborcza, ta sensu stricto do parlamentu.
Po to jest to referendum.
No dobrze, tylko pytanie, jaki kłopot wam jako opozycji to sprawia?
Jeżeli chodzi o nieuczciwość tych wyborów, to sprawia problem i nie ma co do tego żadnych wątpliwości. Już ostatnie wybory prezydenckie były nieuczciwe. No, całe państwo zaangażowane po stronie jednego kandydata czyniło te wybory po prostu wyborami, które nie można nazwać demokratami, wyborami równymi. Więc z tej perspektywy na pewno to będzie problem. Natomiast jak sobie z tym będziemy radzić? Będziemy obnażać hipokryzję PiS.
Skoro Dziki Zachód według premiera mieliśmy tutaj w Polsce do roku 2015, to pytanie, ile razy pan...
No, od 2015 mamy Sycylię i to Sycylię z tych najgorszych czasów. Z gangami, mafiami, z ludźmi, którzy nie liczą się z prawem. I na czele tej sycylijskiej rodziny PiSu stoi niejaki Morawiecki, certyfikowany kłamca, certyfikowany przez polski sąd. Będę to powtarzał, już zresztą mówiłem kilkukrotnie u pani redaktor, że to jest...
No tak, ale to premier Morawiecki nazywa Tuska Judaszem, bajerantem, skamerem, kłamcą, kłótnikiem i tak dalej, i tak dalej.
Ja myślę, że pan premier Morawiecki jest człowiekiem chorym z nienawiści. Zresztą bardzo podobnie jak pan poseł Kaczyński. Proszę zwrócić uwagę. Jeździ od miejscowości do miejscowości jako premier polskiego rządu i nie ma nic do powiedzenia o realnych problemach Polaków. Nie mówi ani słowa, jak walczyć z inflacją, jak walczyć z korupcją, jak walczyć z nepotyzmem. Tylko jedyne, czym się zajmuje, to liderem partii opozycyjnych. No przecież to jest gość, który jest tak naprawdę no jakąś karykaturą premiera, nic więcej. To jest wynajęty hejter, który za pieniądze podatników jeździ, szczuje i sączy ten jad.